Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W środowy poranek mieszkańcy bloku przy ulicy Grzybowskiej zostali zaniepokojeni przez młodego mężczyznę, obywatela jednego z krajów afrykańskich, który zachowywał się irracjonalnie. Około godziny szóstej rano świadkowie zaobserwowali, jak wyrzucał przez balkon lustro, które roztrzaskało się na chodniku i jezdni. Następnie zaczął wykrzykiwać niezrozumiałe słowa, kopać w drzwi i z dużą siłą trzaskać drzwiami balkonowymi. Ze względu na agresywne zachowanie mężczyzny oraz fakt, że niebezpiecznie wychylał się przez balkon, na miejsce wezwano policję, pogotowie ratunkowe oraz straż pożarną. Strażacy rozstawili skokochron, a następnie umożliwili funkcjonariuszom wejście do mieszkania przez drzwi. Wewnątrz mężczyzna został obezwładniony i przewieziony w eskorcie policji do szpitala. Według relacji świadków sprawiał wrażenie osoby znajdującej się pod wpływem substancji odurzających. Na tym etapie policja nie prowadzi wobec niego dalszych czynności, a jego stan zdrowia jest pod opieką lekarzy. Warszawa od dłuższego czasu zmaga się z narastającą falą przestępczości, za którą w dużej mierze odpowiadają obcokrajowcy, przede wszystkim obywatele Gruzji. Ich działalność często ma charakter zorganizowany, a liczne gangi dokonują kradzieży, włamań oraz brutalnych napadów rabunkowych. Mimo intensywnych działań stołecznej policji problem wciąż narasta, a mieszkańcy czują się coraz mniej bezpiecznie. Potrzebne są zdecydowane kroki ze strony rządu, aby skutecznie ograniczyć działalność przestępczą obcokrajowców. W ubiegłym roku policja odnotowała wyraźny wzrost liczby przestępstw związanych z kradzieżami kieszonkowymi, rozbojami oraz włamaniami. Według statystyk duża część z tych przestępstw została popełniona przez obywateli Gruzji, którzy coraz lepiej organizują swoje działania na terenie stolicy. Przestępcy nie tylko działają w grupach, ale także stosują coraz bardziej brutalne metody. Napadom towarzyszy agresja, a ofiary nie mają szans na obronę. Do jednych z najbardziej niebezpiecznych zdarzeń doszło w centrum Warszawy, gdzie grupa napastników brutalnie atakowała przechodniów. Policja ujęła sprawców, którzy okazali się być obywatelami Gruzji. Mężczyźni działali według stałego schematu. Podchodzili do przypadkowych osób, jeden z nich wykręcał ręce ofiary, a drugi bił i okradał. Takie zdarzenia miały miejsce między innymi przy skrzyżowaniu ulic Kruczej i Żurawiej oraz w rejonie ulicy Nowogrodzkiej. Funkcjonariusze działali błyskawicznie i zatrzymali sprawców w ciągu kilku minut. Zorganizowane grupy przestępcze nie ograniczają się jednak jedynie do napadów rabunkowych. Kradzieże są dokonywane w różnych miejscach, na ulicach, w galeriach handlowych, w środkach komunikacji miejskiej oraz na osiedlach mieszkaniowych. Sprawcy działają w sposób przemyślany. Najpierw obserwują swoje ofiary, a następnie atakują w odpowiednim momencie.
W zeszłym roku na Ursynowie doszło do głośnego rozboju przed jednym z kantorów. Trzech Gruzinów i jeden Ukrainiec przez dłuższy czas obserwowali furgonetkę odbierającą gotówkę. Gdy konwojenci wyszli z pieniędzmi, napastnicy zaatakowali, próbując odebrać im transportowaną gotówkę. Mieli jednak pecha, ponieważ w pobliżu miejsca zdarzenia przebywał patrol policji. Funkcjonariusze natychmiast zareagowali, ruszyli w pościg i po kilku minutach zatrzymali napastników. Analiza materiałów dowodowych wskazuje, że gruzińscy przestępcy działają w ramach dobrze zorganizowanych grup. Ich działalność jest zaplanowana i często nie pozostawia po sobie śladów. Warszawska policja podejmuje jednak stanowcze kroki w celu zwalczania ich działalności. Funkcjonariusze prowadzą szeroko zakrojone operacje mające na celu identyfikację i zatrzymanie sprawców, a także zwiększają obecność patroli w miejscach szczególnie narażonych na przestępczość. W działaniach wykorzystywane są nagrania z monitoringu oraz inne narzędzia techniczne pozwalające na szybką identyfikację podejrzanych. Podejmujemy zdecydowane działania, w tym kontrolę miejsc publicznych. Wykorzystujemy monitoring, a patrole kierujemy w obszary szczególnie narażone na przestępstwa. Musimy działać szybko i skutecznie, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom Warszawy, mówi Robert Szumiata z Komendy Stołecznej Policji. Działania przynoszą efekty, ale wciąż pozostaje wiele do zrobienia. Tylko w ubiegłym roku zatrzymano aż dwustu dwudziestu ośmiu obywateli Gruzji, z czego osiemdziesięciu pięciu trafiło do aresztu tymczasowego, a dwudziestu dziewięciu otrzymało środki zapobiegawcze. Według policyjnych danych Gruzini najczęściej popełniali kradzieże, odnotowano ich trzysta dziewięćdziesiąt sześć, następnie przestępstwa narkotykowe, sto sześćdziesiąt dziewięć przypadków, wykroczenia drogowe, sto trzydzieści trzy oraz inne przestępstwa kryminalne, dziewięćdziesiąt dziewięć. Z ogólnopolskich statystyk wynika, że wśród obcokrajowców najwięcej przestępstw popełniają obywatele Ukrainy, Gruzji i Białorusi, a najmniej Słowacy, Wietnamczycy i Niemcy. Dominującymi wykroczeniami wśród cudzoziemców są kradzieże, włamania i rozboje. Coraz więcej mieszkańców Warszawy zwraca uwagę na rosnące zagrożenie, a niektórzy zaczęli unikać miejsc szczególnie narażonych na przestępczość. Nie czuję się bezpiecznie. Widać, że na ulicach jest coraz więcej obcokrajowców, a wielu z nich czuje się tu bezkarnie. To nie jest normalne, że w swoim własnym kraju ludzie boją się wyjść na spacer, bo mogą zostać napadnięci i okradzeni, mówi pani Natalia, mieszkanka Warszawy. Policja codziennie stara się zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom, ale skala problemu wymaga dodatkowych działań ze strony rządu. Robimy wszystko, co w naszej mocy, ale nie możemy być wszędzie. Staramy się prowadzić intensywne działania operacyjne, aby wyłapywać przestępców. Niestety często zdarza się tak, że my kogoś zatrzymujemy, a sąd po chwili wypuszcza go na wolność, przyznając mu wyrok w zawieszeniu albo dozór policyjny. Potrzebne są zdecydowane rozwiązania prawne, dodaje Szumiata.
Warszawiacy coraz częściej domagają się konkretnych działań ze strony rządu. Większość osób, z którymi rozmawiał reporter Faktu, opowiada się za natychmiastową deportacją obcokrajowców, którzy łamią prawo. Każdy obcokrajowiec, który popełni przestępstwo na terenie Polski, powinien być deportowany do swojego kraju i otrzymać dożywotni zakaz powrotu, mówi pani Iwona. Podobnego zdania są inne osoby, które uważają, że cudzoziemcy powinni ponosić surowe konsekwencje za swoje czyny. Warszawa nie może stać się miejscem, gdzie mieszkańcy boją się wychodzić z domu, a przestępcy czują się bezkarni. W tej sprawie potrzebne są natychmiastowe decyzje władz, które umożliwią skuteczniejszą walkę z narastającą falą przestępczości w stolicy. Były komendant główny policji, Zbigniew M., decyzją sądu został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. Sąd uznał, że zgromadzony materiał dowodowy wskazuje na wysokie prawdopodobieństwo popełnienia przez niego zarzucanych czynów. Obawa matactwa procesowego oraz możliwość ucieczki ze względu na grożącą surową karę były kluczowymi argumentami przemawiającymi za zastosowaniem tego środka zapobiegawczego. Jak poinformował Marek Poteralski, rzecznik Sądu Okręgowego we Wrocławiu, jedynie tymczasowe aresztowanie jest w stanie zabezpieczyć prawidłowy tok postępowania. Decyzja sądu nie jest prawomocna. Prokuratura przedstawiła Zbigniewowi M. pięć zarzutów, które dotyczą jego działalności w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Były komendant jest podejrzany o udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się przestępstwami skarbowymi i gospodarczymi, a także o utrudnianie prowadzonych postępowań poprzez przekazywanie informacji na temat planowanych czynności procesowych. Śledczy zarzucają mu również przyjęcie korzyści majątkowej w zamian za usunięcie prokuratora prowadzącego jedno z postępowań. Jak poinformowała rzeczniczka Prokuratury Okręgowej we Wrocławiu Karolina Stoka-Mycek, Zbigniew M. nie przyznał się do winy i złożył wyjaśnienia, które są obecnie analizowane przez prokuraturę. Do zatrzymania byłego komendanta doszło w piątek wieczorem na warszawskim lotnisku imienia Fryderyka Chopina, tuż po jego przylocie ze Sri Lanki. Jak przekazał rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, po zatrzymaniu został on przewieziony do swojego miejsca zamieszkania, gdzie agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeprowadzili przeszukania i zabezpieczyli materiały dowodowe. Po zakończeniu czynności procesowych mężczyzna został przetransportowany do Wrocławia, gdzie pozostaje do dyspozycji tamtejszej prokuratury. Śledztwo, w ramach którego zatrzymano Zbigniewa M., ma charakter wielowątkowy i dotyczy poważnych przestępstw gospodarczych. Jak podkreślił rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, nie jest to pierwszy oficer polskiej policji zatrzymany w tej sprawie, a śledztwo wciąż się rozwija.
W dwa tysiące osiemnastym roku Prokuratura Krajowa oskarżyła go o ujawnienie nieuprawnionym osobom informacji dotyczących prowadzonych przez policję działań operacyjnych, co miało narazić interes publiczny na szkodę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do sądu trafił akt oskarżenia w tej sprawie, a proces rozpoczął się w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przed Sądem Rejonowym dla Warszawy Mokotowa. Toczył się on z wyłączeniem jawności. Zbigniew M. pełnił funkcję komendanta głównego policji od grudnia dwa tysiące piętnastego roku do lutego dwa tysiące szesnastego roku. Swoją krótką kadencję zakończył rezygnacją, tłumacząc swoją decyzję działaniami Biura Spraw Wewnętrznych Komendy Głównej Policji, które miało przygotować wobec niego prowokację. Kilka dni temu funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą i Korupcją Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć przeprowadzili skoordynowaną akcję w budynku wielorodzinnym przy ulicy Toruńskiej w Warszawie. Celem działań było ujawnienie nielegalnego magazynu wyrobów tytoniowych bez polskich znaków akcyzy skarbowej, które następnie trafiały do sprzedaży detalicznej na terenie dzielnicy Targówek. Szczególne zainteresowanie policjantów wzbudziły pomieszczenia piwniczne, gdzie według zgromadzonych informacji miały być przechowywane podrobione papierosy i krajanka tytoniowa. W jednym z pomieszczeń funkcjonariusze zastali pięćdziesięciotrzyletniego mężczyznę. W trakcie przeszukania odkryli prawie sześćset paczek papierosów różnych marek oraz dwadzieścia trzy worki strunowe zawierające krajankę tytoniową o łącznej wadze blisko dwunastu kilogramów. Mężczyzna został natychmiast zatrzymany pod zarzutem posiadania nielegalnie wytworzonych wyrobów tytoniowych. Policjanci kontynuowali działania, przeszukując mieszkanie zatrzymanego. W jego lokalu odnaleźli kolejne osiemdziesiąt jeden paczek papierosów bez wymaganych znaków akcyzy oraz dwadzieścia trzy worki z krajanką tytoniową o podobnej wadze jak w piwnicy. Wstępne szacunki wskazują, że nielegalna działalność mężczyzny naraziła skarb państwa na straty w wysokości blisko trzydziestu pięciu tysięcy złotych z tytułu nieodprowadzonego podatku akcyzowego oraz podatku od towarów i usług. Pięćdziesięciotrzylatek został doprowadzony do Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć, gdzie usłyszał zarzuty paserstwa akcyzowego. Zgodnie z obowiązującymi przepisami grozi mu kara grzywny wynosząca do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych, kara pozbawienia wolności lub obie kary łącznie. Śledztwo nadzoruje Prokuratura Rejonowa Warszawa Praga Północ. Dramatyczne sceny rozegrały się w piątek, dwudziestego ósmego lutego, w miejscowości Grębocice koło Głogowa. W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym widać, jak matka wraz z prawdopodobnie dziadkiem siłą odbierają dziecko ojcu, szarpiąc je i zmuszając do wejścia do samochodu. Wszystko działo się na oczach funkcjonariuszy policji oraz kuratora sądowego.
Przesłuchany przez prokurator. Ale zrobiliście.
Co, na co pani pozwala?
Panie Przemysławie, spokojnie. Olek, spokojnie.
Proszę?
Panie Przemysławie, spokojnie. Olek, Panie proszę. Przemysławie, Panie Przemysławie, ostrożnie, ostrożnie.
Oczywiście nie będzie uwzględnione. To jest samochód na moim terenie. Dlaczego ten samochód wjechał? Przepraszam, ale co tu się stało w tym momencie?
Niech pan się odsunie. Ze spokojem, dobrze? Ze spokojem, pan zna decyzję sądu już długi czas. Naprawdę nie, nie narażajmy się. Ale Olek, Panie Przemysławie, no co pan? No niech pan nie szarpie tutaj ludzi, no.
Doprowadziliście do rzeczy skandalicznej. Rzecznik Praw Dziecka o tym wie dobrze, co robiliście dzisiaj.
Panie Przemysławie, pan zna decyzję sądu, tak?
I w tej chwili to ogląda. Dzwońcie na, dzwoń na policję, Gośka. Dzwoń. Bo to jest skandal. Zamknij, Marek, bramę. Nie mogę odjechać z podwórka.
Nie, panie Przemysławie, dokładnie wyjdziemy z podwórka, bo nie ma pan prawa nas tutaj przetrzymywać.
Samochód jest obcy.
Musi pan to wyjaśnić po prostu w sądzie. Ja rozumiem.
Ojciec chłopca, który opublikował nagranie, twierdzi, że jego syn od ponad roku odmawiał powrotu do matki i sam zdecydował się zamieszkać z nim. W mediach społecznościowych opisał całą sytuację jako brutalne porwanie i poprosił o udostępnianie nagrania, aby jak najwięcej osób zobaczyło, w jaki sposób jego dziecko zostało odebrane. W ciągu doby film obejrzało ponad półtora miliona użytkowników. Według ojca decyzje sądowe i działania prokuratury były wyłącznie na korzyść matki, ignorując jednocześnie wolę chłopca. Ojciec opowiadał, że jego syn sam powiedział mu, iż nie chce wracać do matki, a ta wielokrotnie miała zmieniać miejsce ich zamieszkania, pozostawiając go u sąsiadów. Po feriach zimowych zdecydował więc, że nie odda dziecka, gdy to kategorycznie odmówiło powrotu do matki. Sprawa opieki nad chłopcem miała utknąć w sądzie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i od tamtej pory była przesyłana między sądami. Sytuacja eskalowała w ostatni piątek, gdy kuratorzy sądowi w asyście policji przyjechali odebrać dziecko. Na nagraniu widać, jak chłopiec krzyczy i błaga ojca o pomoc, gdy jest siłą ciągnięty i wpychany do samochodu. Policja tłumaczy, że obecność funkcjonariuszy była związana z zapewnieniem bezpieczeństwa wszystkim uczestnikom interwencji i odbywała się na prośbę kuratorów. Ojciec dziecka zgłosił jednak do prokuratury oraz Rzecznika Praw Dziecka naruszenie nietykalności cielesnej i odebranie syna w sposób, który, jego zdaniem, odarł go z godności. W tle całej sprawy znajduje się także postępowanie sądowe przeciwko ojcu, który został oskarżony o tak zwane porwanie rodzicielskie.
Prokuratura uznała, że bezprawnie przetrzymywał syna, co było podstawą do skierowania przeciwko niemu aktu oskarżenia. W piątek miało się odbyć sądowe przesłuchanie chłopca, jednak zamiast tego doszło do jego siłowego odebrania matce. Sprawa budzi ogromne emocje i podzieliła opinię publiczną. Ojciec zapowiada walkę o odzyskanie syna, a jego nagranie wciąż rozprzestrzenia się w internecie, wywołując gorącą debatę na temat działań sądu i metod, jakimi przeprowadzono interwencję. W środowy wieczór w Józefowie doszło do brutalnego napadu na starsze małżeństwo. Zamaskowani napastnicy wtargnęli na teren posesji, gdzie za pomocą przemocy obezwładnili siedemdziesięcioletniego mężczyznę i jego żonę. Sprawcy skrępowali ofiary oraz użyli paralizatora, aby uniemożliwić im jakikolwiek opór. Po przejęciu kontroli nad sytuacją napastnicy skradli siedemnaście tysięcy złotych oraz wartościowy zegarek. Ich ucieczkę udaremniła reakcja sąsiada, który spłoszył sprawców, zmuszając ich do ucieczki w stronę pobliskiego lasu. Na miejsce natychmiast skierowano liczne patrole policji z Otwocka i Warszawy. W działania poszukiwawcze zaangażowano przewodników psów służbowych oraz wystawiono punkty blokadowe, mające na celu uniemożliwienie ucieczki podejrzanym. Jednocześnie policyjni technicy i śledczy rozpoczęli gromadzenie dowodów, a funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego przeprowadzili szereg czynności operacyjnych, analizując dostępne nagrania z monitoringu i weryfikując informacje o potencjalnych sprawcach. Pierwsze zatrzymania miały miejsce już kilka godzin po zdarzeniu, jednak początkowo mężczyźni zostali zatrzymani w związku z inną sprawą. Dopiero analiza materiału dowodowego pozwoliła powiązać ich z napadem w Józefowie. Kolejne dwie osoby zatrzymano w następnych dniach. W sumie w ręce policji trafiło czterech mężczyzn w wieku trzydziestu dziewięciu, czterdziestu, czterdziestu pięciu oraz sześćdziesięciu dwóch lat. Wszyscy są obywatelami Polski, a dwóch z nich, trzydziestodziewięciolatek oraz czterdziestolatek, było już wcześniej karanych za podobne przestępstwa i odbywało kary pozbawienia wolności. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego prokuratura rejonowa w Otwocku przedstawiła zatrzymanym zarzuty dokonania rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, co kwalifikuje ich czyn jako szczególnie poważne przestępstwo. W związku z recydywą dwóch podejrzanych może spodziewać się surowszej kary. Sąd rejonowy w Otwocku, na wniosek prokuratury, zastosował wobec nich tymczasowy areszt na okres trzech miesięcy. Wszystkim zatrzymanym grozi kara do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Sprawa pozostaje w toku, a śledczy badają, czy zatrzymani mogą mieć związek z innymi podobnymi przestępstwami na terenie województwa mazowieckiego. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.